Siatka i strażnik odgradzają mieszkańców łódzkiego Radogoszcza od nowego placu zabaw. Powstał za pieniądze z budżetu obywatelskiego, a mieszkańcy Radogoszcza, którzy pomysł zgłosili, pytają, czy plac zostanie otwarty przed końcem wakacji.
Alejki, ławeczki, liny do wspinaczki, zjeżdżalnia i masa innych atrakcji. Wszystko prawie na wyciągnięcie ręki mieszkańców ulicy Łososiowej.
Powiedzcie ładnie, czy chcielibyście się bawić? No tak.
Niektórzy się niecierpliwią i mimo widocznych tu tabliczek z informacją wstęp wzbroniony, odginają siatkę i korzystają z atrakcji.
Próbowaliśmy, ale człowiek, który pilnuje, no mówi, że po prostu nawet może policja zadzwonić, po prostu jego obowiązek jest pilnowanie placu i nikogo nie wpuszczania.
Prace zakończyły się czternastego lipca, czyli trzy tygodnie temu. pierwszego sierpnia, czyli dwa tygodnie po zakończeniu budowy, Urząd Miasta złożył wniosek do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego z prośbą o wystawienie pozwolenia na użytkowanie tego terenu.
Nie możemy wpuścić na niego ani dzieci, ani dorosłych, z racji tego, że jeżeli coś by się na tym terenie stało, jakakolwiek krzywda, to po prostu no, mogłyby zostać z tego wyciągnięte konsekwencje karne.
Na rozpatrzenie wniosku Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego ma czternaście dni, czyli na te atrakcje mieszkańcy Radogoszcza będą patrzeć przez siatkę przynajmniej do połowy sierpnia.
No to trzymamy kciuki, aby urzędnicy wydali decyzję jeszcze przed końcem wakacji.